Witajcie moi kochani w dzisiejszym odcinku. Większość z Was pewnie kojarzy odcinek o wilczej jagodzie, który przyjął się stosunkowo dobrze. Dzisiaj omówimy sobie jeszcze jedną z takich jagódek, które możemy spotkać w naszych polskich lasach, która jest dosyć ciekawa. Mam nadzieję, że za bardzo nie słychać choć pikania, komputer się analizuje, a na nim mam skrypt, więc no. Ale wracając. Omówię sobie dzisiaj jagodę bagienną, czyli niby jadalną, niby niejadalną roślinkę o dość ciekawych właściwościach, które pozyskała przy pomocy swojego kolegi, z którym lubi rosnąć w parze. Ale do wszystkiego przejdziemy z czasem, a więc lecimy. Jagody bagienne to w języku naszych czarownic po prostu pijanica, ponieważ po zażyciu garstki tych jagód człowiek tacza jak pijany, robi się wesoły i tak dalej. Choć tak naprawdę to nie jagoda powoduje takie zachowanie, a osiedlający się na jej owocach pyłek halucynogennej rośliny bagna zwyczajnego, Rhododendron tomatus. Taka nazwa po prostu tej roślinki, której pyłek robi cudowne rzeczy. Z kultowych opowieści powtarzanych w wielu poważnych książkach, księg, poważnych księgach wywołuje stan zamroczenia właśnie ta nasza jagódka. Ale nasza jagódka nie wywołuje takiego stanu. Wspomniałam, to, win- to nie jest jej wina, a bagna. Rosną wspólne w torfowiskach i bagiennych borach. Bagno to krzew o liściach przypominających nieco szpilki i pięknych kwiatach, roztaczając silny, odurzający aromat. Pachnący ziele wciąż bywa używane do skutecznego przeganiania moli, wzmacnia no, ta, niektóre trunki, dzięki czemu kilka łyków zwalało najmocniejszych chłopów z nóg. Jagody pienicy albo nasiąkały narkotycznymi olejkami bagna, albo człowiek wdychał no po prostu opary, które w ciepłe dni unosiły się na torfowiskach i stąd były takie efekty, albo właśnie pyłek, bo te rośliny rosną czasem bardzo blisko siebie. No i konsekwencja wygląda właśnie tak, że nasze jagódki, które świetnie skomponowały się z <clears throat> no właśnie skomponowały się z pyłkiem tej roślinki, wywołują takie efekty. Ale jest jeszcze inna odmiana, która sama w sobie również jest troszeczkę bardziej ciekawa, bo są dwa te lulki, ale przejdziemy sobie tak. Jest szeroko rozpowszechniona w Azji, Europie i Ameryce Południowej, nasza kochana jagódka. Tak o, o klimacie arktycznym i umiarkowanym. Jego, jego lecznicze właściwości o, to dla nas doktor Stanisław Tołap. Pospolita roślina jest pospolita w Polsce, na niżu bagiennych i na torfowiskach wysokich. Jagu, jagody borówki bagienne są smaczne i zawierają witaminy oraz kwasy organiczne.
Ale za to miłe doznania daje lulek czarny. Jeżeli szaleniec, lulek jadowity, ale tylko do czasu. Właśnie ta druga odmiana, drugi podgatunek. Łatwo bowiem przekroczyć dawkę po około piętnastu nasion, po której się możemy po prostu najzwyczajniej się nie obudzić po spożyciu takiego sobie lulka już za bardzo. Środki znieczulające lulka zaznano już w średniowieczu. W Niemczech kaci oddawali go do odruchu hamują <clears throat> humanitarnych skazańcom. Wikingowie mieszali lulek z piwem, do którego mieli potem trzy, trzydniowy kac. Lulek także, jak było prawdopodobnie odpowiedzieć za to, to lody czarownic po prostu miał być składnikiem tej słynnej maści na czarownicę. Jak kojarzycie, już wspominałam, że po, po, podobno posądzano również mandragorę o to, że była jej składnikiem, jak jeszcze kilka innych roślin. Jak w czasie żebro chyba też było na tej liście, ale no lulek również, o którym ze swoich procesach zapalane <clears throat> przez inkwizycję kobiety, ich jedynym przestępstwem mogło być, znaczy się wymarłym <clears throat> wywarem z nasion lulka, a po którym cyjnego odlotu, czyli po prostu pito. Mam także kilka cytatów z książek, gdzie jest mowa o kulinarnym zastosowaniu naszego lulka i pomyślałam, że może po prostu je wam przeczytam. Na garnice borówki warto czyste, bez wypłukania, wziąć pięć funtów cukru i pół wody, zrobić syrop zwykłej gęstości, wrzucić do tej borówki, włożyć cynamon lub goździki, dla zapachu niedużo. W całości smażyć pięć minut na mocnym ogniu, następnie piętnaście na wolnym borówki gotować. Idzie o to, aby smażono krótko według galaretowatego, no jest galaretka borówki, będzie jasnego koloru i zabawią wszelkiej cierpkości. I tutaj Lucyna Ćwierkwiczowska. Je, jedyne praktyczne przepisy do konfitury różnych marynat, wódki, likierów, win octowych, miód oraz ciasta. Warszawa, tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty. Ja sama bym nie polecała robić za dużo właśnie z tych jagód, bo też nie są smaczne, mimo że można zastosować je wszędzie, można w słoiku zasypać cukrem i tak dalej, wykorzystać je w przepisach, przepisach kulinarnych normalnie. A są mniej smaczne niż taka zwykła borówka czernica, a właśnie może na nich osadzać się pyłek bagna, plus może być to odmiana szaleja, gdzie nie trudno o przed... ta szalona odmiana, gdzie nie trudno o przedawkowanie. Obie nasze borówki bagienne są do siebie bardzo podobne, ale no lepiej ich nie spożywać dla zwykłego bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi to o kwestie magiczne, spokojnie może posłużyć nam w rytuałach na jakieś szaleństwo, rytuałach na odegnanie kogoś, słoiczek w woreczkach odstraszających lub po prostu uśmierzających pewne relacje, usypiające je można też powiedzieć.
Spokojnie mogą to też być rzeczy do mniejszych lub większych psot wykorzystywane. No jednak uważałabym z podawaniem tych jagód zwyczajnie w świecie do jedzenia, bo to może nie być najlepsze w skutkach. Mimo że znajdują się przepisy na borówki bagienne, no to lepiej nie ryzykować, bo ni to smaczne jakoś szczególnie, a jak już wspomniałam, może być niebezpieczne. Jedni mówią, że jest to trująca roślina, inni, że nie, inni mówią, że jedynie stan bliski wypiciu alkoholu ona daje, no ale no. Ostrożności nigdy za wiele w przypadku wszelkiej maści ziół i roślinek. A w kwestiach magicznych, no to najprawdopodobniej, bo tutaj ciężko więcej rzeczy znaleźć, niż właśnie, że przydatna może być właśnie do odtwarzania maści czarownic, czy właśnie w tym, co już wymieniłam, w jakichś woreczkach, czy słoiczkach, spokojnie, na jakieś odcięcia, odstraszenia, na jakieś uśmierzenia różnych relacji, powinna sprawić się dobrze. Ja się z wami żegnam, piszcie w komentarzach, co byście chcieli jako kolejny film, by się posłuchać, a ja się z wami żegnam. Lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie, a ja, a ja już jestem, bye!